Rankiem macocha przebrana za staruszkę wyruszyła do leśnego domku, niosąc w dłoniach zatruty owoc, aby ofiarować go Śnieżce.
Antkowi daj mikrofon.
Tymczasem krasnoludki zbierają się do pracy.
Raz, dwa, lewa.
Raz, dwa, lewa. Raz, dwa, lewa. Raz, dwa, lewa.
Śnieżko, tylko pamiętaj.
Śnieżko, tylko pamiętaj, nie ofiaruj nikomu.
Mhm.
Spokojnie, nie martwcie się o mnie.
Do zobaczenia. Machamy.
Dziękuję ci, moje dziecko, za twe dobre serduszko, dam ci smaczne jabłuszko.
O, jakie piękne, dziękuję.
Śnieżka ugryzła jabłko sobie i omdlała pada na ziemię.
Ugryź. Haha, teraz ja jestem najpiękniejsza.
Tymczasem z pracy powracają krasnoludki.
Leśną ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej krasnoludki. Szabadadadada, bidi bidi di di di. Szabadadadada, bidi bidi di di. Szabadadadada, bidi di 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 di. Idę do swej krasnoludki. To się stało z naszą Śnieżką.
Śnieżko, otwórz oczy. Czy... Śnieżko, opuść... Śnieżko, otwórz oczy, obudź się.
Witaj, książę.
Co się stało? Któż tak płacze?
Dziś umarła nasza Śnieżka.
Zła macocha dała zatrute jabłko.
Jaka piękna, chciałbym taką piękną żonę.
Wzruszony książę podszedł do dziewczyny, uniósł ją lekko. Wówczas z jej ust wypadł kawałek zatrutego jabłka, a Śnieżka otworzyła oczy.
Kim ty jesteś?
Jestem księciem, a jeśli zechcesz mnie za męża, stanę się szczęśliwy.
Zgadzam się.
Śnieżka i książę zakochali się w sobie od pierwszego wejrzenia. Niebawem krasnoludki wyprawiły im wielkie weselisko.